Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Dying Light The Beast. A jesteśmy na miejscu przy farmie świń. Ale zanim to przypominam wam o właśnie o łapkach, komentarzach. I subskrypcji przede wszystkim. No i zapraszam was serdecznie na Instant Gaming, pamiętajcie o tym, bo tam możecie kupić sobie gry taniej.
Widzę cel! Trzeba było nie...
Nie spuszczaj tych jeńców z oka. Jak się...
A może tylko udają? Wstawaj, ty zarażone ścierwo! Jest konwój, do ciężarówki z nimi!
Ręce do góry.
Ej, co tam się dzieje?
Dobra, nie come on. Ty. Zmontuj.
Ben, widziałem twoich ludzi, gdzieś ich zabierają.
A raz. Ja to jest 9.
Obstawiłem drogi zwiadowcami. Gdy tylko się czegoś dowiem, dam ci znać.
Kyle, zatrzymali się blisko rzeki. Musisz ich dogonić. Grupa
No powiem tak, jest chaos totalny. Szkoda, że z broni palnej nie dostaję amunicji.
zarażonych blokuje drogę. Wysyłam ci lokalizację.
Co? Ja muszę przypisać tu jakąś broń w końcu. Dobra, niech będzie to. Tu, dobra. I wio, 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 wio. Zaraz noc nastanie. Aha, czyli noc się zaczyna 20. No w sumie zgadzałoby się trochę.
No.
Sven, znalazłem ich. Kiepsko wyglądają.
Potrzebują naparu i to szybko. Na południu jest jaskinia. Wysyłam ci lokalizację.
Dobra, już idę.
Dobra.
Hej, gdzie jest Sven?
Zabrać ich do środka.
Czyli co? Miałem ich zostawić, żeby zginęli?
A powiesz mi, dlaczego w ogóle tam poszedłeś, Sven?
Na zwiady! Oni zabijają naszych, a my co? Nic! Ile mu zajmie, zanim zabije nas wszystkich?
Nie za długo, jeśli baron nas tu znajdzie.
Sven, może mnie przedstawisz?
Dzięki za pomoc, ale możesz już sobie iść.
Lidia, to Kyle Crane. Uciekł z laboratorium barona.
Crane? Sprowadziłeś tu Kyle'a Crane'a? Baron przedrze się przez całą dolinę, żeby go dorwać. Próbujesz nas wszystkich zabić?
On może nam pomóc. Nie wiesz, co potrafi. Był torturowany, jak my, przez lata. I tak jak my, szuka odpowiedzi.
Tego szukasz, Kyle? Odpowiedzi?
Odpowiedzi też, ale wystarczy mi sama głowa barona. Niestety, sam go jednak nie dorwę.
Rozumiem, ale nie możemy się w to mieszać. To zbyt niebezpieczne. A teraz odejdź.
Dobrze poszło. Kto to był?
Lidia, nasza przywódczyni. Nie jest może duszą towarzystwa, ale daj jej czas. Przekona się do ciebie. Ej, chodź za mną. Przedstawię ci kogoś.
Powiem tak. To słońce na jego kurtce
Przynajmniej jest tu bezpiecznie.
mnie nie przekonuje.
Sven?
Kyle, poznaj Selby.
Kyle Crane, tak? Odpowiadam za nadzór radiowy.
Nadzór radiowy, ładnie. Widzę, że nie próżnujecie.
Ukrywamy się tak, jak chce Lidia. Rozumiem to, ale potrzebujemy dodatkowych uszu. Jeśli baron nas wytropi, to będzie po nas.
Musimy wiedzieć, co planują. Być krok przed.
Ma to sens.
Wiesz, co to jest.
Wygląda na jakiś nadajnik radiowy.
Blisko. To wzmacniacz sygnału. Baron używa takich, by objąć zasięgiem całą dolinę.
Jeśli zainstalowalibyśmy go na głównej wieży przekaźnikowej barona, to moglibyśmy podsłuchiwać ich rozmowy. Problem w tym, że wieża jest cholernie wysoka. Wiesz, próbowaliśmy, ale nikt z nas nie dał rady.
Aha, i teraz patrzysz na mnie i chyba wiem, gdzie to zmierza.
Z twoimi zdolnościami wejście na szczyt tej wieży to powinna być bułka z masłem.
Aha, tak jak myślałem.
Kyle, jeśli odkryjemy, co on naprawdę planuje, to będzie dla nas przełom.
Przekażemy ci wszystko, co usłyszymy. Będziemy znać każdy jego ruch.
Co ty na to?
A, kolejny sekret przed Lidią.
Selby przekonała ją do tej akcji. Jeśli będziemy mogli podsłuchiwać komunikaty barona, to Lidia jest z tym okej.
No dobra, gdzie to zamontować?
W lesie stoi słup wysokiego napięcia, na którym zamontowano przekaźnik. Pokieruję cię tam.
Niech będzie. Słuchaj, Sven już o tym wie, ale bądź tak miła i nie wchodź mi do głowy. Wolę radio.
Telepatia jest bezpieczniejsza, ale jeśli chcesz, to proszę bardzo.
Zdecydowanie wolę radio. W kontakcie.
A, Kyle, weź też to.
Co to jest?
Kotwiczka!
Hak. Myślę, że może ci się przydać.
Dobra, kotwiczkę ja to będę nazywał. Chociaż fakt, kotwiczka służy do wciągania się, a hak służy bardziej w sumie do...
Znowu wróciłeś na to zadupie, co?
Lidia przekazała mi, że możesz uzupełnić u mnie zapasy.
A czy wy przypadkiem nie potrzebujecie ich bardziej?
Mam spore nadwyżki. Może znajdziesz coś, co ci się przyda.
No, pochodzimy sobie tutaj pod tym.
Biorę full. Pióra. Oczywiście, że piór nie mają za dużo. Ostrza się przydadzą. To też. Obrażenie. O? Jak obrażenia parkour? Znaczy inaczej, wiem. Bo są w sumie te zdolności, że tak jak przechodzę przez barierkę na sprincie i mogę wykonać cios. Dobra, biorę. Ze względu na to, że jest tutaj ta wytrzymałość. No to będzie... Taki sam koszt wytrzymałości. No na razie jestem na szósty poziom też zadania. Tu też szósty na razie. To jest to samo, co mnie denerwowało w Dying Lightie jedynce. A, rewolwer to było. Dobra. Że każdą nową rzecz trzeba odznaczyć. Ale dobra.
Po prostu zajebiście.
Kyle,
Porozmawiałem sobie jeszcze i kończymy się.
wiem, że jesteś zajęty, ale potrzebuję pomocy.
Z czym?
Spójrz, to jest Iris. Jest chora i długo z nami nie zostanie.
Przykro mi. Powiedz, co mogę dla was zrobić.
Chciałabym dać Iris pamiątkę z jej poprzedniego życia. Chodzi o pozytywkę. Prezent od zmarłego męża. Wiem, że to może się wydawać naiwne czy nieważne, ale wierzę, że przyniesie jej ukojenie.
Nie, nie. W pełni to rozumiem.
Dziękuję, Kyle. Pozytywka powinna być w ich dawnym domu, w sypialni. Pewnie stoi na jakiejś szafce. A te kwiaty... Obiecałam, że położę je na grobie Henry'ego.
O nic się nie martw. Zostań z Iris. Gdzie dokładnie jest ten dom i grób?
Niedaleko. Ich dom stoi przy głównej ulicy w Farmlands. Przed epidemią Iris i Henry prowadzili dwa sklepy. A grób Henry'ego powinien być w pobliżu ich domu. Iris powiedziała mi, że pochowali go przy drzewie, które ten zasadził.
Dobrze, zajmę się tym. Wrócę jak najszybciej.
Do zobaczenia. I dziękuję za pomoc.
O ile ta informacja jest prawdziwa.
Ale tym zadaniem, bo w następnym odcinku może będziemy się zajmować właśnie pobocznymi misjami, żeby trochę wydłużyć szczerze tą serię, ale żeby też levelować, bo będzie znowu problem, że o, ja już tu będę miał misję na poziom tam, nie wiem, powiedzmy 9, kolejna lokalizacja byłaby. A ja będę poziom 7 miał, więc wiecie, o co chodzi, żeby balans był. Ale dobra, dzięki, że jesteście, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i pamiętajcie o Instant Gaming. Zapraszam was serdecznie, do linku w opisie. Nawet wam mogę pokazać, bo mam włączoną nakładkę widoczną, więc... Jest już dostępny Dying Light The Beast, czy nie? Jeszcze nie. A nie, w sensie nie jest dostępny aktualnie, ale możecie sobie zawsze nacisnąć Get Notify, edycja Deluxe. Macie o 22% taniej Dying Light The Beast, jeżeli nadal nie macie. No i co? Trzymajcie się. No i do usłyszenia następnego. Hej!